Ale gorąc dzisiaj. W pół do siódmej, a już tak słońce daje. I tak, maszyna na liczniku pokazała 380 metrów, a weszło do zbiornika 284. To jest dobrze. To jest dobrze. Ona ma dużo mniejszy zbiornik niż pozostałe maszyny. <clears throat> Przez to tak się wydaje. Paliwo, paliwo, daj paliwo. Już 5% zostało. Ale z jakiej ilości, nie? Ale zrobiliśmy babola. Ja zrobiłem babola. Teraz. Podłączyłem pompkę od zbiornika pod samochód. No i gafa taka, że nie odpaliłem auta. Rozładowała akumulator. Ale nic. Jakieś kable mamy. Maszyna blisko stoi. Zaraz coś podłączymy na krótko z maszyny. Podładujemy. Będzie dobrze. Na obiad będzie czym jechać. A, robactwo.
Do południa jadę w tamtą stronę, żeby słońce w plecy. Po południu przerzucam się na tą stronę. Jest pochylone na drogę, trochę mu pomożemy, żeby drogi nie sprzątać. Z tego to nam dłużyca wyjdzie. 9 metrów. Nie jest za ciekawy las. Dużo przestawiania głowicy. Jednak to nie inne nasze leśnictwa, gdzie do samego czubka jedzie. Na koniec tylko zostanie tylko taki bukiecik. No. Idziemy sobie kłodę zmierzyć. 6,10. Idealnie.
Ta jest krzywa. 6,8. Myślę, że leśniczy odrzuci. Jakoś ta krzywizna gdzieś mi uciekła. Nie wiem, może ode mnie była. No ale wszystkiego z kabiny nie jestem w stanie zobaczyć. Jeśli leśniczy stwierdzi, że się nie nadaje, za krzywa, stawia krzyżyk, ja to potem na 2,40 m 20 przeskoczę i... No i mamy takie cukiereczki nadbrzeżne, które trzeba gdzieś tam popchnąć. Pokażę, w jaki sposób ja to robię. Na pewno formuję zawiasę, dlatego żeby te drzewo na mnie nie poszło, jak nie będę mógł przepchnąć. Jeśli już będzie miało iść na uprawę, spoko. I ustawiam się bokiem do drzewa. Dlatego, że jak nie będę dał rady przepchnąć, to po prostu je puszczę. One sobie poleci, maszyna będzie bezpieczna. Nie ukrywam, że już... O! I ładnie poszło. Jakbym nie mógł tego popchnąć, no to je puszczam sobie, ona idzie w uprawę, tylko tyle, że sprzątania mam, nie? Ale już parę razy doświadczyłem drzewa na kabinie, na masce z tyłu.
O, Paweł dzwoni. No halo?
A ile było?
Ile co?
Ile było, myślisz, w zbiorniku jeszcze?
Nie ma, no procenty mi Paweł pokazywały 8, 6, 9.
Procent?
Tak.
Czyli można szacować, że był pusty.
Jeśli wskaźnik dobrze działa, to można szacować, że był pusty. Ale już wcześniej wyczułem, że albo wskaźnik źle pokazuje, co już na Cierpicach o tym z tobą rozmawiałem, ale nie chciałem się na powierzchni przekonywać, że z bańkami będę leciał, nie? Albo mniejszy zbiornik ma dużo niż tamta dwunastka, nie?
A ja się zapytam, ile ma serwislanta, ile ma. Poczekaj chwilę, bo mnie baran jakiś wyszedł.
No, krótką przerwę trzeba było zrobić. Braciszek dzwonił, że 700 na lawetę wpakował i będziemy na kolejne leśnictwa, tam koło 50 kilometrów Trzebieże ruszamy. I słuchajcie, jak to jest. Przetarg pierwszy odwołany, drugi odwołany, unieważniony, znaczy trzeci też. Teraz dopiero z 2 tygodnie temu podpisaliśmy umowę na leśnictwo, prace gospodarcze. No i co? No i wszystko, nagle, naraz, na wczoraj, bo już tu pierwsze półrocze minęło, pozyskanie stoi. No co za ludzie, no. Sami umowę podpisują pół roku po terminie, a potem nagle im się przypomina, że pracę trzeba wykonać. O. Także te brzegowe zostawiam dla pilarzy. Nie ma sensu, żebym ja się tłukł. Na wierzchu nic nie przyciśnięte.
Zakończyliśmy drugi zrąb. Jak kończyłem pierwszy, od razu leśniczego zacząłem nękać. Mówię, człowieku, idzie weekend, daj pracować, pisz kwity, pokazuj co ciąć. Pokazał nieduży zrąb, 270 metrów, jeden dzień wycięty. Tak jak tu widzimy, już nad czubami się tak bardzo nie znęcałem. Zostawiłem coś dla pilarzy do wycięcia, dlatego że szybko trzeba wyciąć jeszcze jeden, trzeci. Sobota, niedziela, ewentualnie jeszcze poniedziałek. Zakończyć. No i szybko gnamy na inne leśnictwo. Inne nadleśnictwo nawet. Dlatego tutaj pozwoliłem sobie te czuby gdzieś do poprawienia przez tych pilarzy. No, wpadną, myślę, 2 godziny i opał będzie wycięty. Na środku z dwóch rzędów czuby, dłużyca, asortymenty z dwóch rzędów, znowu dłużyca, znowu czuby, znowu dłużyca. Jeśli las pozwala, to w ten sposób układam. Wtedy zrywkarz na jednym przejeździe. Tak jak tu widzimy, wybór 2,40 z tego szlaku, tamten wybór 2,40 jest z tamtego szlaku. Może sobie z dwóch rzędów naraz zbierać. Pniaczki przyzwoite, żadnych taboretów nie udało mi się zrobić. Tyle fajnie, że już tu nie musiałem robić kłody 6-metrowej. A to jednak takie niezbyt ciekawe do robienia. Kłoda czwórka tak jak najbardziej, a ta szóstka może na ładnym lesie. A tak się trochę tam naciągało te krzywizny, tego. Jest godzina 13. Robię sobie przerwę. Raz, że ciepło. Codziennie robię od tej 14 do 17 przerwę na obiad, poleżeć, wychłodzić się. Straszny gorąc jest. I wracam na 18. No i wróciłem do pracy z małą przerwą na serwis 1070 kolegi.
Taki skwar był, paruwa, że jeszcze 2 godziny snu złapałem i wróciłem trzeci zrąb ciąć. Myślę, że tak do północy sobie popracuję. Przyjemnie. Trochę tu zwilżyło, pokropiło, więc fajnie będzie się pracowało. Zrąb taki, no jest jaki jest. Dzisiaj miałem informację od braciszka, że na innym nadleśnictwie nam uruchomili zrąb. Dlatego ta praca weekendowa jest na tym, żeby podgonić. Tamto są dopiero fajne drzewa. To osobny materiał będzie o tamtym zrębie, ale tam się pracuje. No nic, bierzemy się. Halogeny fajnie będą świeciły. Będziemy działać.
I tak wieczór leci, ale dobry wieczór to tylko z dobrą książką. Ostatnia wizyta. Lata 70. Zakamuflowany rosyjski szpieg. Po 13 latach go uaktywniają i akcja fajnie w Płocku się dzieje. Polecam. Oczywiście to nie jest muzyka i ja tą maszynę słyszę. Słyszę rolki, piłę. Nie można się odciąć całkowicie z jakimś łubu-dubu na uszach. Jest za 15 pierwsza. Bardzo pięknie mi się cięło. Wszystko fajnie szło. Długi ten zrąb. Jeden szlak przeciąłem i zostało jedno drzewo na końcu. Przestało mi posuwać dłużycy. Się okazało, że średnica drzewa 2 cm.
Średnicomierz. Zacząłem w komputerze testy aktywne robić. Okazało się, że prawy wcześniej już całkowicie wyłączony, bo uszkodzony. No i teraz lewy. Szlak go trafił, zero prądu, linia prosta. I jak to planować? Poniedziałek, wtorek w innym nadleśnictwie miał kolejny zrąb lecieć. Ten zrąb miał paść przez weekend. No i oczywiście w piątek awaria. Niegroźna, no ale skąd tu części? Jest niedziela, godzina 16 i chciałem się pochwalić, że etap na tym leśnictwie został zakończony. Maszynę przywieźliśmy w poniedziałek z rana. No i od razu przystąpiłem do pracy. Dwie awarie były przez ten tydzień. Jedna to siłownik od rolki pomiarowej. Zabezpieczenie wypadło. Siłownik zgubił łożysko w tym uchu. No i 2 godziny organizacja drugiego łożyska, naprawa, zabezpieczenie. I druga awaria, potencjometr rolki, potencjometr średnicy, potencjometr krzesaka, który mierzy średnicę drzewa. Przez te kilka dni, w sumie 6,5 dnia, 1300 metrów, 1266 nacięte. To jest trzeci zrąb.
Chyba największy. Tam jeden za uprawą, tam za górką drugi i ten jest trzeci. Także można zacząć weekend. Jeszcze parę godzin tego weekendu zostało. Pozdrawiam.